Witam wszystkich na naszym kanale. Normalnie zamieć, powiem wam. Zobaczcie, co tu się dzieje. Śnieg. Masakra. Mówię, pójdę sobie do gołębi. No spokojnie, wstałem, patrzę, a tu taki Armagedon. No w końcu zimę mamy, nie? O ja pierdzielę. Muszę tworzyć. A, zimno. No dzisiaj chciałem wam powiedzieć, że wpuszczam te cepele. Cepele do tego. Wypuszczam je do gołębnika. Ale co tu się dzieje? Masakra. Siata. O Boże, kochany. Niech ta zima się skończy. Się nie zaczęła, a już się skończyła. A, do gołąbków woda odstana. Powiem wam szczerze, nie wiem, czy one się sparzyły, czy nie. Żona mówi, że one tu siedzą. To są dwa samce. No siedziały tu ile? Z 3 tygodnie? 3 tygodnie albo 4? Przed świętami? No może nawet i miesiąc, powiem wam. Sami ocencie. No ta po prawej to miała być samiczka. One już chciałyby wyjść, polatać, bidne. No dzisiaj was wypuszczę. Dzisiaj was wypuszczę. Już pójdziecie na wolność, a tutaj przyniosę motylki do parowania. Normalnie dzikusy, zobaczcie, one normalnie chcą wyjść na wolność. Jak będą dwa samce, to coś będę musiał pomyśleć, żeby dokupić. Albo przeparzę z tymi. Nie no, tu miała być samiczka ta o tutaj, po prawej. Tam jeden pan pytał o te cepelki. No nie, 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 nie są do wydania. Dzisiaj je wypuszczę, za chwilkę tam ogarnę. O, dobra, za chwilę. Ech, zaraz pójdę do gołąbków, to powiem wam o tym konkursie, co tam był wcześniej. Dam odpowiedź. Tutaj jest mieszaneczka. Kupiłem pszenicę też. Dwa worki. Dwa worki pszenicy. Tam jest chyba, tutaj jest po 15-30 kilo. I tak dodaję do tej mieszanki. Do tej mieszanki, co tutaj mam, na krótkodzioby. Tu mam trochę rzepaku. To jest ta mieszaneczka, tam rzepak i trochę pszenicy dodaję i to razem mieszam dla nich i one sobie tam jedzą. Na zimę to mamy i dzisiaj dam im to witaminy. Witaminy, elektrolity, no taką pogodę, zobaczcie jak to tam, nie wiem czy będzie widać, zobaczcie jaka zamieć. Zamieć jak nic, nie?
Dobra, to ja tutaj szykuję wszystko dla gołąbków. Woda plus jedzenie i widzimy się za chwilę u gołąbków. I co? No i opowiem o tym konkursie, bo tam jeden pan pytał, a nie było mnie w Polsce. I zaraz dam odpowiedź do konkursu, a może się uda w tygodniu coś przeprowadzić te losowanie, wypisać karteczki. Zobaczę tam, ile osób skomentowało to. Tutaj są te cepelki, zaraz je wpuszczę do gołębnika i przyniosę tu motylki, też nagram. O, one już czekają, bidne. No ale mówię, ta śnieżyca to jest masakra, co się dzieje. Dobra, widzimy się za chwilkę. Witam ponownie. Śnieg dalej pada. Tutaj cepelki już są zabrane do kartonu. Zaraz je przerzucę do gołębnika. Wypuszczę je tam. Tutaj przyniosłem cztery motylki. Wszystkie z tego roku. Tutaj ten pierwszy jest samczyk. Samczyk. Tutaj jest samiczka. Samiczka ta. Sam lata. I ja. I tutaj ten pierwszy, to nie wiem, czy to będzie samczyk, czy samiczka. Tutaj ten, o tutaj, o. Jak oceniacie, to samczyk czy samiczka? Ten tutaj na wprost, nie? Bo tutaj to jest samiczka, tam jest samczyk. No i ta to jest samiczka. Ona była na wcześniejszych filmikach i chciałbym je poparzyć, żeby były w parach. Ja myślę, że to będzie samczyk, ale to mogę się mylić. I one są te trzy młode, te żółte, są po parze od pana Wiesława Świblaka i od Krzyśka Przywary. To są samiczki. Znaczy po tej parze to były złączone i wyszły te trzy żółte. A ta czerwona samiczka, chodź pokaż się ze tyłu. Ona to tak dzikus taki. Nie chcę się pokazać. Ta czerwona jest po mojej żółtej samiczce wychowanej u mnie i po czerwonym samczyku, który nabyłem od kolegi tutaj spod Gorzowa. Marcina bodajże.
I no i wyszła ona taka czerwona, nie? No i chciałbym je sparzyć, poparzyć. Jeżeli to by był samczyk, tutaj ten, no to chciałbym sparzyć tą czerwoną tutaj. Zobaczcie. One są takie jasne. A tutaj tą samiczkę i tego samczyka muszę te dziobki im pocinać troszkę, bo te szpikulce mają. I chciałbym właśnie takie poparzyć, nie? Jeśli się uda oczywiście. Mówię, to są wszystko gołąbki z tego roku. Tak to wygląda. Dobra, idę te cepelki powpuszczam. I o tym konkursie powiem. To nie ma co czekać. Pan chciałby wylecieć. Muszę to zamknąć, bo raz mi wyskoczą. I dopiero będę łapał je po podwórku, kurę. Spokojnie, już. Mówię, to samiczka na 100%, tam jest samczyk, ten tutaj. I tutaj jest ta czerwona i to, nie wiem, mi się wydaje, że to będzie samczyk, ale mogę się mylić, dlatego jakby ktoś w komentarzu mi dał znać, jak on uważa, no to byłoby fajnie, nie? Najlepiej, no to jest samczyk, dwie samiczki, a tutaj to jakby był samczyk, to by miał dwie pary. I byłoby elegancko. One lekko pulsują. Ten to jeszcze się pierzy, bo to jest późny, kurde. Dlatego mówię, one tak jeszcze nabiorą wyglądu. Dobra, idę tam do gołębi wypuścić te cepele. O, jesteśmy już w gołębniku. Gołąbki siedzą tutaj. Wypuszczamy te cepele. Patrzymy, co to coś z tego będzie. O, leć, leć, leć. Weszło. Tamto się do klatki dobijała teraz, a teraz nie chce wyjść. Dam im jeść. W odpowiedzi na ten konkurs, co tam był 3 tygodnie temu przeze mnie dany, to słuchajcie, jest 5 raz mam w gołębniku. 5 raz. Cepele, tiplery, felki, krymki i motyle. Czyli 5 raz. Jak ktoś dał taką odpowiedź 5 raz, no to bierze udział w konkursie. Tam widziałem ponad 70 komentarzy. Dzisiaj albo jutro zaangażuję familię całą, moje dzieci i zrobimy, wytniemy kartki, tak jak wtedy było na wcześniejszym konkursie, i zrobimy losowanie.
Zrobimy losowanie i wtedy... Nie powiem wam dokładnie, w który to dzień będzie, ale na pewno wam powiem, nie? Czyli 5 razy. Ten tam poleciał. To wygląda na samca, kurde. Myślałem, że to samiczka będzie. A nie, to może one się sparzyły, kurde. Się pogubiłem. A nie, tam jest samiczka, dobra. Się pogubiłem, sorki. A to jest samczyk na pewno. To jest samczyk, a tu samiczka. Tu motylki są. Także mówię, 5 razy to odpowiedział, to jest już w konkursie. Zrobimy losowanie i mówię, felek, czarny samczyk i samiczka żółta powędrują do zwycięzcy. To nie jest twoja półka, wypadł mi stąd. Się nauczyłeś i będziesz tu latał teraz. Powiem wam, gołąbków nie jest za dużo. Miałem taką chwilę słabości, że chciałem zlikwidować gołąbki, ale to mi szybko minęło. Tu jeden z młodziaków. Ten coś już wychował, a drugi to nawet nie wiem, gdzie on jest. A tutaj już nawet lata, o. Tiplery zostawia, o. A to nie, to myślałem, że to nie są te. To jest dwa samce po prostu, nie? A ta samiczka jest tutaj. Może się sparzyły, zobaczymy. Mówię, te tiplerki dwa zostawiam. I tutaj są jeszcze dwa maluchy. Tutaj są dwa maluszki. Kasie tu sam. O, tu samczyk jest. O nie wiem, czy będzie widać. Pilnuje. Wczoraj chyba. O już. Tu są takie dwa. Takie nabite. Te zostają. Ja zostawiam swoje mamki. O Jezu, kochany, no. Już nie przeszkadza. Czyli przyzobaczyć, tylko obrączki mają. O, ale nabite jak kluski. Jeden ma.
O, dobra. Dwa są, dobra, tu już wam nie przeszkadzam. Nie przeszkadzam. O, huczy, huczy, może samiczka przyleci do niego. Na jedzonko dałem. Pogoda taka, jaka jest. I zobaczcie, mam tu odkryty gołębnik, jakoś młode się tam uchowały. Dobra, już nie przeszkadzam im. Niech sobie zjedzą spokojnie. Tam motyleczki. Mówię, było chwila zawahania, ale już jest ok. Już chwila zwątpienia. Przypuszczam, że jakby ktoś chciał kupić całość, się znalazł, bo ludzie pytali o tam o cepelki, o motyle. Ale ja chciałem całość, to pewnie bym potem żałował tego, nie? Ale hodowla dalej będzie. O, to jest ta samiczka, to jest ten samczyk. Może coś z tego będzie. A, i odnośnie naszej petycji jeszcze tutaj, co żeśmy z Adamem zrobili, z Tomaszem Bartosiakiem. Na ten moment mamy zebrane 3,5 tysiąca prawie. 3,5 tysiąca podpisów. Niecałe, chyba 3400. Bardzo dziękujemy. Bardzo dziękujemy wszystkim, że to tam podpisuje. Zachęcamy. Zbieramy do końca miesiąca. Do końca miesiąca zbieramy. Kto chce pomóc, to zapraszamy jeszcze do podpisów, do drukowania i podpisywania na wystawach, na giełdach. Do końca stycznia zbieramy. Na początku lutego wysyłamy wszystko do Ministerstwa Aktywów Państwowych i za każdy głos, podpis dziękujemy serdecznie. Kto chce, to pomaga, komu to nie chce, to niech nie pomaga. Nikogo nie zmuszamy do tego. Gołąbki jedzą. W dobrej kondycji są. Jutro jak się uda, to pojadę do Stargardu. Odwiedzę też te dzikie gołąbki, które ostatnio nagrywałem. I jakieś filmiki tam się pokażą. I mówię, dam informację na temat tego konkursu.
No jeden z kolegów pytał, ale mówię, no brak czasu, mówię, jeżdżę do Niemiec. Nie zawsze mogę, nie? Po prostu. Ten biały to tam lata po tych półkach, szuka. Muszą sobie tu jakoś poradzić. Tu samiczka. No mówię, gołąbki są w dobrym zdrowiu. Tiplerki siedzą, zobacz. Grzeją się dwa. No ale jak ktoś tam powiedział, że takie młode to uchowane to najzdrowsze. O. Dobra, uciekam. Widzimy się w kolejnym filmiku. Dziękuję za subskrypcję, za oglądanie. Pozdrawiam serdecznie. Wszystkiego dobrego dla Was.